Jest czwartek, 20 czerwca, minęła godzina 22. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda-Potrykus. Zapraszam na wieczór z grami Lotto. Padły kolejne wspaniałe wygrane w zdrapkach. Gracz z powiatu ząbkowickiego wydrapał 500 tysięcy złotych w zdrapce Neonowy Bonus 7. 500 tysięcy złotych zdobył gracz ze Słubic dzięki zdrapce Morze Pieniędzy, a zdrapka Deluxe 7 okazała się szczęśliwa dla gracza z Piły, który wydrapał 500 tysięcy złotych. Spore wygrane można też zdobyć w najnowszej zdrapce Crazy 8. Do zdobycia jest 6 głównych wygranych po 200 tysięcy złotych oraz inne atrakcyjne wygrane, na przykład 24 po 6 tysięcy złotych. Pula na wygrane to ponad 25 milionów 800 tysięcy złotych. Dodam, że na wygrane w zdrapkach w tym roku totalizator sportowy wypłacił już ponad 631 milionów złotych. Gratuluję. W Multi Multi mogą Państwo grać o nawet 25 milionów złotych. Wystarczy postawić na grę z plusem za 10-krotną stawkę i na 10 liczb. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 71, 13, 79, 23, 42, 58, 48, 17, 53, 26, 61, 1, 18, 68, 14, 39, 16, 8, 35, 21. Liczba 21 jest plusem. Mamy wyjątkowo udany miesiąc dla graczy Mini Lotto. Piątki padają właściwie codziennie. Wczoraj padły dwie, w Lubinie i w Myszkowie. Każda warta ponad 181 tysięcy złotych. Pora na Państwa wygraną w Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Oto wylosowane liczby. 15, 38, 32, 20, 10. Na każdym losie kaskady są dwa zestawy 12 liczb. Wystarczy w jednym z nich odnaleźć wszystkie wylosowane liczby, żeby wygrać ćwierć miliona złotych. A kto odnajdzie 11 liczb, zdobędzie 1000 złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 7, 22, 13, 18, 20, 5, 1, 8, 17, 19, 15, 3. W ekstrapensji codziennie do zdobycia jest pensja w wysokości 5000 zł wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Ale można też grać o więcej. Wystarczy zwiększyć stawkę w grze. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie.
Oto wylosowane liczby: 9, 1, 30, 10, 35. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapensji jest liczba 2. W Ekstrapensję najlepiej grać z ekstrapremią. Dopłaca się tylko złotówkę, a można wygrać aż 100 tysięcy złotych od ręki. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 8, 21, 2, 30, 19. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba 3. Przed nami dwa najważniejsze losowania wieczoru, czyli Lotto oraz Lotto Plus. W Lotto w puli na główną wygraną jest ponad 9 milionów 100 tysięcy złotych, a w Lotto Plus do zdobycia jest 1 000 000 złotych. Trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. 13, 22, 12, 32, 4, 14. A teraz zapraszam Państwa na losowanie Lotto Plus.
5, 4, 20, 19, 12, 30. Na stronie lotto.pl oraz w aplikacji mobilnej sprawdzą Państwo wyniki losowań i zagrają online, na przykład w Eurojackpot. Losowanie tej gry już jutro, a do zdobycia będzie 190 milionów złotych. Dziękuję za wspólny wieczór i zapraszam na jutrzejsze losowania, które będę miała przyjemność poprowadzić. Obejrzą je Państwo na lotto.pl i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Dobranoc.
Wy kibicujecie nam, a ja kibicuję wam. Życzę wam samych celnych strzałów w grach Lotto.